Cześć, witam Was serdecznie. Minęło kilka tygodni od ostatniego filmu na temat mojego 30-litrowego akwarium. Więc tym razem przyjrzymy się temu, co słychać w moim akwarium, co się w ostatnim czasie zmieniło. Więc tak, jeżeli chodzi o taką ogólną kondycję akwarium, z takim ogromnym przekonaniem mogę powiedzieć, że akwarium jest naprawdę w dobrej kondycji. W akwarium nie ma jakichś większych problemów typu glony, problemy z roślinami czy z rybami. Wszystko sobie tutaj tak na dosyć dobrym poziomie funkcjonuje, nie ma większych problemów. Ostatnio były jakieś sporadyczne problemy z odwapnieniem biologicznym, ale udało się to szybko zwalczyć, więc sytuacja opanowana. Jeśli chodzi o stan obecny akwarium, no to film kręcę po cotygodniowym serwisie akwarium, czyli taka 5-litrowa podmiana wody, powierzchowne zebranie brudu, przegląd roślin, czyli usunięcie takich słabszych, gorszych listków. No i dzisiaj były takie nieco większe porządki, ponieważ czekało mnie czyszczenie filtra, którego chyba nie ruszałem od 4 miesięcy co najmniej. Czyli oczywiście takie dokładne czyszczenie i też po prawie półtora roku wymieniłem ceramikę filtrującą. Zobaczymy, jak sobie teraz to będzie ten filtr radził. Więc tak, jeżeli chodzi o ryby, czy tak, zamieszkuję tutaj kilka sztuk bystrzyków amandy, które tam widzimy przy tylnej szybie, kilka sztuk galaxy rasbory, kilka otosków i jeden zbrojnik niebieski małych rozmiarów. Jak na ten moment ta obsada ma się dobrze. Wszystkie ryby ze sobą się tutaj dogadują, nie ma jakichś problemów, więc oby tak dalej. Jeśli chodzi o rośliny, to tutaj zaszły kosmetyczne zmiany, dokładnie tydzień temu. Więc już tutaj opisuję, co dokładnie się wydarzyło. Paproć ceratopteris, która kiedyś była rośliną dominującą w akwarium, została usunięta z podłoża. Tutaj, jeżeli ktoś ogląda moje filmy na bieżąco, to widział, jak w tym miejscu rosła zwartka brązowa dosyć sporych rozmiarów, została przeniesiona na tylny plan. Czekamy, żeby zaczęła rosnąć. A jeżeli chodzi o paprocie, to podczas dzisiejszego serwisu usunąłem wszystkie paprocie, jakie miałem, czyli te także pływające poszły do kosza. Były w dosyć kiepskiej formie, więc stwierdziłem, że trzeba iść w rośliny, które na ten moment sobie u mnie dobrze radzą i zrezygnować z tego, co jest w kiepskiej kondycji. Jeśli mowa też o ostatnim serwisie, jaki był, to też tutaj zaszły takie kosmetyczne zmiany.
Nieco zaaranżowałem na nowo tą przestrzeń w akwarium. Mowa tutaj oczywiście tylko o roślinach, które rosną na kamieniu typu mikrozoria, anubiasy, mech. Zwartki oczywiście zostały nieruszone. Tutaj jeżeli chodzi o te rośliny, nie mam zamiaru ich ruszać. Jeżeli chodzi o te zmiany, to korzeń, który rósł tutaj, który stał sobie w centralnej części akwarium, powędrował na lewy tylny plan. I myślę, że on to już docelowo zostanie. Za nim mamy dwie gałązki rotali, która sobie powoli, ale rośnie, jest w dosyć dobrej kondycji, zadowalającej, więc roślinę zostawiłem w spokoju, nic jej tutaj nie skracałem, nie ruszałem. Na korzeniu mamy też jeszcze bolbitisa, w takiej średniej kondycji, ale sobie rośnie. Jest to coś tutaj przesunięty przez mech, żeby ta roślina miała warunki lepsze do rozwoju. Na korzeniach mamy dwie odmiany mikrozorium, czyli mikrozorium Narrow o takich długich, wąskich liściach i mikrozorium Trident. Ostatnio mikrozoria nieco mnie przystopowały, trochę się bledsze zrobiły, ale mam nadzieję, że to tylko jakiś chwilowy etap i wrócą do dobrej kondycji. Anubiasy. Na pierwszym planie anubias nana, który dosyć sobie dobrze radzi. Troszkę jego liście są w glonie, ale no to jest taka roślina, która jest taka uroda tej. Kupując tą roślinę nie liczyłem, że ona będzie wolna od glonów. Tak samo jeżeli chodzi o anubiasa kawolistnego, tutaj mamy rosnącego sobie pod mchem Christmas Moss. No jeżeli chodzi właśnie o mech Christmas Moss, na ten moment to chyba największa moja ozdoba tego akwarium. Takiego mchu w 30 litrach jeszcze nigdy nie miałem. Mech cały czas nieustannie pięknie rośnie, jest pięknie wybarwiony i co bardzo ważne, co mnie cieszy, jest wolny od glonów, więc naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Tak sobie myślę, że jeżeli kiedyś niestety jakby te mikrozoria zaczęły coraz bardziej podupadać, to pomyślę może o jakimś kolejnym korzeniu, żeby dołożyć tego jeszcze mchu tutaj i pójść w tym kierunku. Jeżeli chodzi o rośliny kolejne, które tutaj mamy już tutaj w podłożu, to zwartka brązowa, czy to jest wendtii, czy jakaś inna odmiana, trudno mi powiedzieć, ale pięknie sobie rośnie. Tydzień temu dostała kulkę gliniano-torfową na zachętę, więc czekamy na efekty tego zabiegu. Roślina zaczęła się ostatnio bardzo ładnie rozmnażać. Tutaj spróbuję to pokazać, ale nie wiem, czy mi się uda. Proszę bardzo, mamy tutaj co najmniej dwa piękne odrosty, które lada dzień wyjdą na powierzchnię. W tym miejscu mamy tu już kolejny odrost, który już akurat wychodzi. Tu obok jest kolejny, więc roślina rośnie jak szalona.
I jeśli chodzi o kolejne zwartki, to zwartka malajska, która sobie tutaj zamieszkuje prawą stronę akwarium. Zwartka w dobrej kondycji, nie ma z nią żadnych problemów, też bardzo ładnie się rozmnaża. Tutaj mamy jeden z jej odrostów. Na razie zostawiłem go, nie ruszałem. Zobaczymy, może gdzieś go przesadzę kiedyś na drugą stronę akwarium, ale jeszcze jest na tyle małe, że nie chcę go ruszać. Więc tak, moi drodzy, to akwarium wygląda. Na ten moment brak większych problemów. Rośliny nawet w dobrej kondycji. Większych zmian, jeżeli chodzi o akwarium, już tutaj nie planuję. Zwartki dostały, tak jak już mówiłem, po kulce glionotrofowej, więc myślę, że one też czasem jeszcze bardziej ruszą, że za jakiś czas, jak tutaj będę prezentował kolejne filmy, to tych roślin będzie jeszcze więcej, będzie jeszcze większa ilość liści. No i do tego, moi drodzy, zmierzam, żeby tutaj postawić na takie rośliny właśnie jak zwartki, ewentualnie na coś, co rośnie na korzeniu czy na kamieniu, tak żeby tych roślin tutaj nie ruszać tak bardzo często, żeby tego podłoża nie ruszać. I skoro też mowa o nieruszaniu podłoża, myślę, że to jest duży klucz do tego, że mech jest w takiej kondycji, jak widzicie. Praktycznie nie mam tutaj roślin łodygowych, za wyjątkiem rotali, która sobie tutaj długi czas rośnie, ale też ona jest nieruszana, nie jest skracana, przesadzana. Zwartek wiadomo nie ruszam, więc siłą rzeczy nie ruszam tego podłoża, nie ruszam tych substancji, które w nim się nagromadziły. Więc tylko jest powierzchowne odmulanie, podmienianie wody, jak widać, to jest chyba klucz do stabilizacji takiego akwarium małego 30-litrowego, czyli żeby postawić na rośliny, których nie trzeba co jakiś czas wyjmować z podłoża, więc tutaj podłoża już bardzo długi czas nie ruszam. Zresztą na przodzie widać, jakiś się pojawił tutaj osad, też się go tutaj staram się tutaj nie ruszać, żeby żadne te związki, które są w podłożu, nie przedostały się do tafli wody, żeby tutaj chcę stworzyć po prostu tym zwartkom takie dobre warunki do wzrostu, czyli stare, zastane podłoże, pełne brudu, żeby te zwartki miały z czego czerpać energię do wzrostu. A już nieraz widziałem, że te zwartki mają niemały korzeń. Więc tak, moi drodzy, to akwarium na ten moment wygląda. Uważam, że jest naprawdę w dobrej kondycji. Ładnie wygląda. Może jest jeszcze trochę tak pusto w tym akwarium, momentami tak łyso, nie ma roślin, liści, ale myślę, że to z czasem się zmieni, że te rośliny, które już tutaj mamy w akwarium, rozkręcą się na dobre i zazieleni się ta moja 30-litrowa kostka. Bo tutaj, jeżeli chodzi o jakieś kolejne gatunki roślin, szczerze mówiąc, chyba nie planuję już też nic dodawać. To, co mam, to jest optymalne. Może kiedyś, jeżeli bym poszedł w mech, to może jakoś dałbym inną odmianę. Ewentualnie zamiast kiedyś rotali dałbym może zwartkę, ale w wersji w kolorze, znaczy zielonym. Ale to już byłyby takie kosmetyczne zmiany. Rewolucji już tutaj nie planuję. Myślę, że ta obsada <clears throat> roślinna, którą mam, jest optymalna. Może pojawi się jakieś lekkie modyfikacje, jeżeli chodzi o ryby. Znaczy zmian tutaj nie będzie, ale może dokupię kilka bystrzyków amandy, może z jednego czy dwa otoski i na tym poprzestanę. Więc jak widać, można mieć akwarium, które jest mało wymagające, które cieszy oko, które jest w miarę ustabilizowane biologicznie i nie wymaga wielkiego zachodu, jeżeli chodzi o cotygodniowe czy co dwutygodniowe serwisy. I tak jak wiele osób mówiło na forach, zwartka potrzebuje czasu. I tu się mogę już pełni z tym zgodzić. Zwartka, na przykład ta, która jest po lewej stronie, ona u mnie aklimatyzowała się prawie rok. Prawie rok ją nawoziłem pałeczkami nawozowymi, kulkami i tak średnio rosła. I nagle w pewnym momencie zaczęła wytwarzać coraz większe liście, aż w końcu osiągnęła takie rozmiary. Zwartka malajska na pewno nieco łatwiej się przyjęła, bo to jest roślina z domowej hodowli, ale też na pewno jeszcze jej trzeba tutaj dużo czasu, żeby pokazała swoje piękno, ale na przykładzie zwartki tej, którą mam po lewej stronie, też tej odmianie muszę dać czas, uzbroić się w cierpliwość i czekać na efekty. I na pewno za jakiś czas akwarium będzie bardzo ładnie wyglądało. Więc jeśli chodzi o taki mój raport kilkuminutowy, to byłoby chyba już na tyle. Jak macie jakieś pytania, to śmiało zapraszam do komentowania. Myślę, że za jakiś czas pojawi się kolejny film, ale to już nie będą takie filmy w tak dużych częstotliwościach, bo tu już mam takie rośliny, które nie rosną tak szybko, więc tutaj takich rewolucji, jeżeli chodzi o zmianę wyglądu, na pewno nie będzie. To akwarium po prostu będzie z miesiąca na miesiąc sobie coraz bardziej zarastało. I o to właśnie też chodzi, żeby wszystko sobie rosło w swoim tempie, powoli, żeby nie było takich braków, jeżeli chodzi o substancje nawozowe, żeby te rośliny były w dobrej kondycji. I tak jeszcze na koniec filmu mi się przypomniało, że niedługo zacznie się sierpień i to już minie chyba 3 lata od funkcjonowania tego akwarium, więc na przykładzie mojego kanału możecie zobaczyć, ile czasami to trzeba wysiłku, żeby znaleźć tak zwany złoty środek i te właściwe rośliny.
Były tutaj pomysły ostatnio o restarcie akwarium, o zmianie podłoża, aranżu zupełnie. Na razie to wszystko odwołuję, odwlekam w czasie. Akwarium naprawdę ładnie teraz wygląda. Rośliny zaczęły ładnie rosnąć, więc uzbrajamy się w cierpliwość i czekamy na dalsze efekty. Więc jeżeli chodzi o ten film, to już byłoby tym razem na tyle. Jeszcze może pokażę tylko na koniec, jak akwarium wygląda od boku, bo tej strony jeszcze nie prezentowałem. I za jakiś czas pojawi się jakiś kolejny film na moim kanale. Więc to byłoby na tyle z tego wieczornego filmu. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam, hej.